Każdy z nich miał umysł, który wyprzedził epokę. Geniusz, którego świat nie potrafił zrozumieć ani zaakceptować. Ich idee mogły zmienić historię, ale często kończyły się samotnością, buntem albo tragedią. To właśnie oni, ludzie, którzy żyli na granicy światła i cienia. Seria Geniusz, portrety w cieniu. Krótkie historie o tych, którzy zapłacili wysoką cenę za to, że myśleli inaczej. Zrób herbatę, wciśnij sub i lecimy, ale bez spiny. Hedy Lamarr, gwiazda, która dała nam Wi-Fi. Lata czterdzieste dwudziestego wieku. Hollywood jest w swoim złotym okresie. Na czerwonym dywanie błyszczą największe gwiazdy kina. Wśród nich Hedy Lamarr. Olśniewająca, z twarzą, którą krytycy nazywali najpiękniejszą na świecie. Ale za perfekcyjnym wizerunkiem kryła się inna Hedy. Umysł ścisły, konstruktor, wynalazca. W czasie drugiej wojny światowej zaniepokojona losem aliantów, wspólnie z kompozytorem George'em Antheilem opracowała system frequency hopping, skakania po częstotliwościach radiowych, by uniemożliwić wrogom przechwycenie lub zakłócenie sygnału sterującego torpedami. Patent został zgłoszony w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, ale armia uznała pomysł aktorki za ciekawostkę. Włożono go do szuflady. Technologia wróciła dopiero dekady później, stając się fundamentem komunikacji bezprzewodowej, Wi-Fi, Bluetooth, G P S. Świat korzystał z jej idei codziennie, nawet nie wiedząc, komu ją zawdzięcza. Hedy nigdy nie zarobiła na swoim wynalazku ani centa. Po latach blask kina przygasł, role przestały przychodzić, a życie osobiste pełne było nieudanych małżeństw i samotności. Zmarła w dwutysięcznym roku w niemal całkowitym zapomnieniu. Dopiero po jej śmierci branża technologiczna zaczęła nazywać ją matką współczesnej łączności. Dziś, patrząc na telefon w naszej kieszeni czy laptop na biurku, mało kto wie, że za częścią tej wolności stoi kobieta, którą świat widział głównie jako piękny obraz na ekranie. Bo czasem najnowocześniejsze pomysły rodzą się tam, gdzie nikt by ich nie szukał, na czerwonym dywanie. To tylko jeden z portretów ludzi, którzy zmienili świat i zapłacili za to swoją cenę. Jeśli chcesz poznać więcej takich historii, zobacz pełną serię Geniusz, Cień i Blask. A jeśli ten film cię poruszył, zostaw subskrypcję i wróć po kolejną opowieść, bo czasem największe światło rodzi się w cieniu.